Hej, cześć, siemanko, ja jestem Kuba Kubek, a to jest odcinek z gry Stick War Legacy chyba. Tam w tytule będzie. Jest to gra o jakby wojnie. To jest taki typowy Nie, to nie jest... Zobaczyć. Dobra. Ogólnie gierka jest spoko. To jest drugi poziom, a więc nie przechodzimy za dużo. Już nas atakuje. Stworzę sobie łuczników i tych dwóch. Gierka jest ogólnie łatwa. I możemy się wcielać w postacie. Ta gierka były chyba dwa odcinki u Flotara z tej gry. Tak się... O kurde, nie, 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 nie. Wracać! Aha. Dobra. Ja widzę, że oni będą twardo atakować. Bierzemy tych dużo. Też przejmuję go. Jezu, ja tym jestem. Dobra, udało nam się obronić.
Ogólnie dałem dwa upgrade'y w tych górników na kilofy, żeby szybciej kopali. A tak. Nie mają teraz z nami żadnych szans. Dobra, zostawiam sobie gościa. I teraz myślę, że obrona jest dobra. Damy jeszcze sobie jednego łucznika. I dajemy w tego górników, jeszcze zapomniałem. Patrzcie, jaki atak. Ej, gdzie jest drugi łucznik? Ej, no gdzieś się podział jeden łucznik. A nie, są. A wygrałem. Dobra. Ogólnie nie wiem, czy wam się podoba. Gdzie oni mają hełm... Poczekaj. Hełm w miecza. Do zdrowia na poziom. Do szybkości poruszania. Aha, dobra. Chyba damy jeden tutaj. Dobra, tu już nie możemy. I co tu jest? Do obrażeń zadawanych przez łuczników na poziom. Dobra. Damy w to. I tu są takie skórki i je się odblokowuje za diamenty. I one dają różne bonusy. I na przykład do minera zwykły, po prostu klasyczny wygląda po prostu. Tu mamy dodaje prędkość. Dodaje prędkość budowania. To znaczy jakby nie budowania, wytworzenia. Tak? No. Koszt zmniejsza. I to jest chyba, że się on szybciej porusza?
Tu mamy jeszcze slows enemy. O, zwalnia tego i no, tego. Zwolnienie, dobra, nie będę tego robił. Dobra. Co to jest? To gigant chyba nie ma jeszcze skóry. Dobra, gotowe. Skórki, skrzynia. Mam skrzynię, nie mam. Dobra, gotowa. A to jest zbrojownia. No, dobra, graj. Oni będą atakować od razu? Oni są ustawieni na atak czy na obronę? Na obronę. Dobra. Idziemy w minerów. Na początku zawsze lubię iść w minerów, bo to się przydaje później. Bo będzie później łatwiej wytwarzać jednostki. Dobra. <clears throat> Tyle powinno wystarczyć. I dajmy tutaj na razie tych z maczugami. O, przyszli. O Boże. Już nie mamy szans. Chować się. Nie, zaciukają mi jeszcze jednego.
Defend.
Masakra. Dajemy ile się da ich szybko. O, 1 na 3, no nie ma za bardzo szans. Ja myślałem, że oni są na obronę, a oni są na atak. Ci się wycofują. I dobrze.
Dajmy sobie jeszcze dwóch tu. Dwóch łuczników. Trzech. Jeszcze dwóch. Zaatakuję nasze się. Nie! Nie będę jeszcze atakował. No zamiast... O kurde. Jakbym zaatakował, mógłby być problem. Nie ma żadnych mocy. Jezus Maria, my zginiemy. Nie. Odparliśmy ich atak. Ale oni już tu szykują. Nie, to atak, atak, atak. Atak. I się chowają. No się chowajcie, my tu <laughs> zniszczymy statuę. Kurde. Wycofać się. Wycofać się, Jezus Maria, szybko. O mój Boże, jaki atak zmasowany dali. No a teraz nie mają za bardzo wojsk. To atak. Atak. Teraz nie będą mieli szans. Dobra, oni się tu atakują. Jezu, jaka bitwa. Masakra. Możliwe, że w drugim odcinku... Nie wiem, czy będzie drugi odcinek. Jak wam się spodoba, to może. O! I padło.
Jezu, nie wiem, czy słyszycie ten dźwięk wygranej, takie trąbki. <clears throat> O! O, mamy tego lepszego. Tak, jest ten lepszy. Tu mamy hełm gniew miecza i co tu mamy? Łucznik z zamku do wrażeń. Wielkość posągu, czyli do liczby punktów wytrzymałości. Dobra. I korona posągu plus 2 sztuki złota. Sekundę na poziom. Nie wiem. Teraz bym chyba ich atak szedł. Tam sobie jeszcze tą falę zrobimy i kończymy odcinek. Popatrz moje sługi. Spartan? Już myślałem, że od razu idzie nas zaatakować. No. Dobra. Próbuję sobie przypomnieć nazwę tej gierki, ale nadal nie potrafię. A, już wiem. Stickman the Legacy. Patrzcie, jakie mieczyki mają. W tej rundzie zrobimy atak. Dopiero trzech mają. Jest cała armia, oni tylko trzech.
Zrobimy sobie jeszcze 5 tych górników, żeby szybko przechodziły pieniążki. A tak. Lecą z tymi mieczami. O, już się przyszykowali. Uciekają, bo wiedzą, że nie mają szans. Odwrót! Znaczy tak, odwrót! Szybko, bo was zabiją. Schowali się. Tchórze. Tchórze się schowali. Wytworzymy sobie... Przyszli tutaj chamy po naszym ataku. O nie, nie macie z nami szans. Ty, gościu, gdzie ty idziesz? Gościu, gdzie ty idziesz? Nie idźcie tam! Gdzie idziesz? Czemu gościu szedł do ich bazy? Kop. Tutaj kop. No. Jak pójdziesz do bazy wroga, to nie wiem, co ci będę robił. No nie idź tam! Nie idź tam. Co mnie byś... Gościu. Kop tutaj. Dobra. Mój Boże, oni nas pokonują. Wycofać się. Jacy to są... Ej, to są koksy. Kurde. Szykuję sobie taką wielką armię. Nie macie szans, jak oni <laughs> się zrobią.
Będą mieli taką armię ciężką, że sobie nie poradzą. I to... Możesz ten tutaj nie iść? Tutaj możesz kopać. No nie idź tam, Jezu! No. No gdzie? Tutaj ma. Jezus, z tymi górnikami. Pa, kolejni pewnie tam. Nie, tutaj. Po prostu nie mogę, jak oni... No gdzie? Tutaj masz! Tu kop! No nie idź tam! Dobra, nie chcę, idziemy tu gdzieś już. Tutaj jest mądry. Poszedł tutaj przed żołnierzów. A ty no zginiesz, trudno. Niech sobie zginie. O kurde. <laughs> Co to jest? I teraz jeszcze dajemy łucznika. A nie możemy. No za duża armia. Atak. Jak to wygląda? Leci taka wielka. Jak my ich zmieciemy z powierzchni ziemi. Co wy robicie? Atak. Atakujcie ich, co wy? No jak? Ej, jak my niby nie... Co to jest za kurde armia? Masakra. Z taką armią... Czemu oni stali i nie atakowali ich, no?
And the forest.
Oni po prostu stali, tylko pierwsza linia, zamiast wszyscy naraz się w nich wbić, to nie, po kolei. I dlatego właśnie mieliśmy problem.
Inteligencja tych botów w grze mnie już wkurza. Nie wiem, czy zrobimy ten poziom w tym odcinku. Chyba nie. Teraz będą mieli armię łuczników. Klan archerów, dokładnie. Atak. Zobaczymy, jak z tym se poradzicie, cwaniaki. <laughs> O tak! <laughs> Chowają się. Piu, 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 piu. O kurde, oni nas trafiają, wycofać się. Gdzie wy idziecie? Nie! No kolejny poszedł do nich, no Jezus Maria! Tutaj kop z kolegą. Te boty już mnie wkurzają, no. Kolejny się pcha do śmierci. To oni chcą popełnić samobójstwo? Bo mi się wydaje, że tak. Gościu. Zostajesz tu. Dobra, macie go. No już nie mam do nich sił. Nie. No kolejny, no. Dobra, jednak nie. Nie, nie idź tam. No oni wszyscy chcą po prostu popełnić samobójstwo. To niech idą. Tutaj, no. Nie idź tam, no. Kurde. Nie. Proszę, masz złoto. No nie idź.
Proszę, masz sobie do Nie idź tam, noż! Inteligencja tych bo... No i zobaczymy, czy sobie teraz. Atak. No co oni się łuczników boją, że od razu uciekają? Dobra, nie. Atak, atak. A niech se wzywa posiłki. Bo co, bo są głodni? <laughs> No i tak przeszliśmy poziom. To myślą, że jak będę miał dobrą armię i będą się chować, to wygrają? Nie ma opcji. O, Spartan. I co, bo tu są nowe ruchy? A dobra. I tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. O, elo.